Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Tu znowu Gimper, a to jest Brutal Doom. I to jest nowa wersja Brutal Dooma 19, która wyszła dziś albo wczoraj. <clears throat> I postanowiłem ją pobrać i nagrać dla was odcinek. Mapa, na której będziemy grać, to Doom Remember. Zrobił ją mój widz, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, pan Johnny Szyszkowski, który mnie swoją drogą troszkę męczył, żebym no nagraj tą mapę moją, no nagraj, no to okej, nagrywam, bo w sumie i tak wszystko z Dooma, co mogłem nagrać, nagrałem już, bo nagrałem i Dooma jedynkę, i dwójkę, i Plutonię, i jeszcze jakiś był WAD. Była Plutonia Experiment i TNT Evolution. I chyba jedyne, co mi zostało, to byłyby Master Levels for Doom 2, które są do kupienia na Steamie. Jeżeli chcecie serię, to w sumie dajcie znać w jakiś sposób w komentarzu. To pomyślimy nad tym, bo chyba dawno nie było żadnej takiej oldschoolowej seryjki na kanale i mimo że nagrywam tam sobie kilka serii, tak żeby... No, a nagrywam sobie odcineczek raz na tydzień, raz na dwa i kiedyś je po prostu wrzucę. No ale mniejsza, nie przedłużajmy, zacznijmy oglądanie nowego Brutal Dooma, a także mapy, które zrobił Johnny. I tutaj widzę pierwsza zmiana, która mi się bardzo nie podoba, bo <clears throat> mamy w chuj tych poziomów trudności różnych i tak naprawdę no nie wiem, na co mogę liczyć. Power Fantasy. Znaczy nie mam żadnych opisów. Okej. Też żadnego opisu. Bo tu na przykład jest, że enemies deal 50% bonus damage. No dobra, no to weźmiemy Full Ultra Violence. Niechaj będzie i zaczynamy. Wypierdalaj czaszko, yeah! Dobra, niech się dzieje, możemy zoomować. Mamy standardowo ten karabinek. O, tu mamy mocniejszy cios. <laughs> Wpysk! I to jest fajne, to mi się podoba. O! Pięknie. Nie mamy jeszcze fatality. Trzeba będzie znaleźć berserka. Mam nadzieję, że na tej mapie... Znaczy z tego co wiem, to berserk jest tutaj zawarty, ale on jest ukryty w sekrecie. A to im chciał na mnie wskoczyć! I odleciał skurwysyn. O! A! <laughs> Ale to jest piękne po prostu. Jak dzisiaj pierwszy raz, bo to nie jest pierwszy raz, jak odpalam tego Brutal Dooma. Jak go odpaliłem i po prostu włączyłem sobie jakąś losową mapkę i zacząłem napierdalać tych przeciwników, no to uśmiech z twarzy nie schodzi, nie? Wow, wow. Nie bądź taki szybki. Dobra, znajdźmy to. O chuj. Jakąś broń na niego. Na przykład to jest strasznie spoko.
Kurde. Ho, ho, ho. Nice. Urwało mu ręce, no mocarny ten minigun jest. Chociaż to już było w poprzednich Brutal Doomach, nie? Więc to nie jest nic nadzwyczajnego. No ale dawno nie grałem w Brutala, więc mam prawo się pojarać. O chuj! Co to się stało? O! Mein Leben! <laughs> Mein Leben! Kurwa. Nice. Trochę głupie zmarnowanie apteczki, no ale... A! A widzieliście to? To jest mega chamskie. Bo jeszcze z tego szkieleta łeb zostaje. Ale mamy teraz tą broń i ona działa. To jest wyrzutnia rakiet tego szkieleciora. No i to jest strasznie fajna sprawa. Kakodemon tu jest. Dobra. Bo ona poprzednio też była zaimplementowana. Ohoho! W Brutal Doomie, ale no nie działała niestety tak jak powinna. Okej, co my tu mamy? Już po wszystkim. Te beczki tutaj załatwiły sprawę. O! Nie mam amunicji. Yeah, wy nie macie życia! Genialnie. Ło! Bardzo mało widzę. Wy pewnie jeszcze mniej. Gdzie? Ojej, ojej, żeby się źle nie skończyło zaraz. Ale sieka! Nieźle. O! A co to za spastyka tutaj? Dobra, czyli bez sensu tutaj poszedłem. Bo nic nie dostałem w sumie. Oh yeah! Z tym sobie polecimy teraz. O! Gdzieś tu łazi. Nice. Ale to jest fajne, że jak on dostaje, to się na moment podświetla i go troszeczkę widać. Dobra, jest pancerz. Ale gdzie ja mam teraz dalej iść w takim razie? Ho, ho. Tu jakoś mogę wejść? Nie bardzo, co? No dobra. Rozejrzyjmy się w takim razie. I pomyślmy. Na pewno coś gdzieś musi być, nie? Raczej cofanie się bez sensu, dobra.
Tam coś widziałem. O proszę. O chuj! O chuj! O kurwa! A! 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 A, ja pierdolę. Od nowa, co? No. No dobra. No. Ale wiecie co? Pobawimy się teraz trochę. Wytyfy. Czemu nie działają kody? O, to działa. IDKFA nie działa? Boże. IDKFA było na wszystko, no dobra. Chciałem sobie bronię pododawać, się trochę pobawić. Yeah, dobra. Lećmy dalej. Bez zbędnego pieprzenia bambus. Nice. Nice. Po prostu to, co robi ten machine gun, to jest niepojęte. Aha, to się później otworzy, tak? Okej. Niechaj będzie. Chyba że to tu to otworzy. Mein Leben, mein Leben, mein Leben, mein Leben. Mein Leben. A, zamknięte. Ciekaw jestem, czym mam to otworzyć. Nice! Zarwał w pysio. Teraz? Nie. Kurde, no myślałem, że się uda tamtą część ominąć. <laughs> Wypierdalać. Oh yeah! No i robimy powtórkę z rozrywki w takim razie. Groźnie. Okej. Ta lufa wyglądała teraz, jakby się szybciej kręciła chyba i mocniej. I odrzut był większy i w ogóle. Dobra, teraz jak to zrobiliśmy, to tu powinno być otwarte, zgadza się. Zrobimy sobie save'ika. No trochę się cykam, nie? Okej. Teraz ostrożnie. Nie mam amunicji prawie w ogóle.
Znaczy to nie jest, że prawie w ogóle, ja nie mam jej w ogóle. Okej. Okay. Berserk. Secret. Kurde! Okej. Dobra, nawet z berserkiem nie zabijemy tego mankubusa w ten sposób. Co tu się odpierdala? Co tu się odpierdala? Ale jest berserk. No to jest generalnie w chuj trudne, nie? Jedyne co teraz mogę zrobić, to biegać w kółko i go berserkiem napierdalać. Kurwa! Wow! Argwaila rozdupczyłem! Hahaha! Nice! Co to za zbugowana czaszka jakaś? O, rozdupczyła się, dobrze. Koniec! Pam, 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 pa, ba, bam, pam, pam. Kaboom! I dalej przechodzę już do normalnego poziomu, okej. Dobra, także, moi drodzy, to był Brutal Doom. I to była mapa, nie pamiętam nazwy, strasznie cię przepraszam. Johnny. Remember, tak, o, remember właśnie. I don't remember <laughs> your map name <laughs> and it was Remember, Johnny. Okej. <laughs> No i tyle, strasznie dziękuję wam za uwagę. Piszcie, jak tam się zapatrujecie. Czy chcecie jakieś filmiki z Dooma jeszcze, może jakieś opatrzyć po prostu mapki. Jak tak, to dawajcie znać. To coś pomyślimy. Yeah. I będziemy sobie grać, jeżeli wy jakieś mapki umiecie robić, to też śmiało wysyłajcie. <laughs> I tyle. Yeah! Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się. Cześć!